Trzydzieści siedem. Bierze piłkę? Nie? Bramkarzowi, przeszkadzasz bramkarzowi możliwości.
Jeden.
Rzuć!
Trzymaj, trzymaj, super Dominik, trzymaj.
Jeszcze, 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 Kapki!
Chłopcy, ale budzimy się, budzimy się! Bo drugą piłkę oddaliśmy już przeciwnikowi. Daniel, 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 wróć, wróć Daniel! Nie czekaj tam, za piłką.
Jedź, jedź, Kapki! Przejdź do środka, tak, i gramy, o!
Gaz Oskar.
Tak.
Oskar, Oskar, przed nim, przed nim, przed nim Oskar, przed niego, przed niego. Z tyłu, z tyłu Damian, wyprzedź.
Gaz!
Fabian, wróć, wróć Fabian, chodź, chodź, chodź teraz. Trzeba mu pomóc. Blokuj, blokuj! Blokuj! Chłopcy, blokujemy to uderzenie!
Trzymaj.
Dobrze, dobrze, tak jest Bartek, tak jest, trzeba się pokazać.
Jak on może tak Szeroko. Daj mu!
Środek, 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 tak jest Filip, ekstra!
Ekstra! Brawo Max, brawo Max! Do piłki, do piłki, nie za piłkę.
Pociągnij, pociągnij Paweł, pociągnij!
Chodź, chodź, Michał, dziubnij! Jedź.
Dawaj, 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 do końca, do końca, do końca Fabian!
Środek Max jest. Max, szybki, bo podpowiadaj.
Spokojnie, przyjmij, przyjmij!
Ej, źle jest! Max z Michałem.
Wchodzisz, wchodzisz na piłkę!
Brawo Maksiu!
Uderz! Uderz Bartuś! Uderz! Graj Oskara, uwaga, pierwsza!
Czas masz, czas masz. Tak.
Przebij to, przebij to!
Gaz!
Tak! Nie w górę! Paweł, staraj się nie w górę!
Się chciało zaświecić.
No, Daniel.
Trzymaj, trzymaj!
Pierwsza, pierwsza, tak!
Ła, to jest strata bez sensu.
I chodź do, do linii, chodź Fabian, Fabian, chodź tu pomóc mu! Graj Fabiana, graj Fabiana do linii!
Krzysiu bliżej. Tak. Michał, powalcz.
Leci piłka!
Daj mu, daj mu do lewej.
Popatrz, tam jest teraz piłka, tam trzeba pomóc!
Dziubnij! Półtorej metra. Przeleciała koło słupka.
Ręce, ręce, super! Graj Damian, Daniela, Daniela graj!
Przeleciała na drugą.
Graj z Damianem! Tak.
Tak.
Do środka, do środka. Jedz, jedz! A, jeszcze raz.
Pierwsza piła.
Druga strona, zagraj! Jaśki długa!
Filip, Filip jest, Filip jest!
Ręka. Jedź, Kuba!
Ręce, ręce. I daleko, i daleko, i daleko, daleko.
Jeść coś na motorach już. Gaz, gaz, gaz!
Dominik, Dominik, twoja piła!
Kasper, zamknij!
Ręce, ręce, super, tak jest, o to chodzi.
Brawo, brawo! Głowa!
Przejdzie, przejdzie.
Głowa!
No puść go, puść go, puść go!
Szeroko.
Scholuje tą piłkę zamiast prosto kopnąć i jest sytuacja bramkowa. Nie daj, nie daj, Oskar, jeszcze, jeszcze, do końca!
Brawo. Podejdź, Kuba! Pierwsza. Ekstra, jedź z nim! Szeroko!
Wejdź, wejdź, wejdź Damian, wejdź Damian, wejdź Damian! Niech tam na spalonym jest.
Powalcz, Kuba! Ekstra! Daj drugą!
Daj, Dominik, twoja!
Kuba, mocna, Kuba, mocno gramy, nie!
Jest za nim, jest za nim!
Spokojnie, bez nerwów.
Uwaga, plecy, masz plecy, masz!
Brawo, Krzysztof! Trzymaj do ziemi, czas masz!
Tak jest. Daj go!
Nie daj, nie daj, Michał.
Ale mocniej. Pierwsza.
Lec środką. Jeszcze raz. A, by przeszło, to by było fajne.
Spalony! Spalony! Panie sędzio, spalony! Przegówku, przegówku, Daniel! No graj, graj! Dawaj, dawaj, dawaj! Daniel, podejdź, podejdź, żeby nie pograć przecież ze środkiem. Tak jest, super.
Bartek, to jest Krzycha chłop. Po co wychodzić tak głęboko?
Dominik, Dominik!
Po długi.
Z tyłu, Filip, z tyłu, z tyłu, tam uważaj!
Paweł jest, Paweł jest!
Kacper, ona przyjdzie.
Tak.
Dawaj. Nie może łapać.
Ale Dominik, Dominik!
Kacper, ona przyjdzie do pustaka, zobacz. Czas masz? Plecy.
Głowa, głowa! Oskar, ale wyskocz do piłki!
Prostopadło.
Wyjdź, wyjdź!
Kiedy ta kiełbasa?
Brawo.
Tak jest, jeszcze, jeszcze! Wyjdź, Paweł, Paweł, wyjdźcie, wyjdźcie z pola karnego, wyjdź!
Czas, czas ma Sebastian. Ekstra piła.
Tak jest, Damian, brawo!
Środek.
Wypuść Bartka, wypuść Bartka! No!
Ej! Ej, no co jest? Brawo.
Wyjdź, wyjdź, Damian! Dominik!
Gaz, gaz.
Tak jest! I długa, i długa na Daniela! Tak!
A, dobry, dobry pomysł. Kuba, zrób ruch do piłki. Ej, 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 najmniejszy chłop was kręci.
Ale za dużo, Bartek, za dużo, tak jest.
Czas.
Tak.
Powalcz, powalcz, powalcz. Nie odpuszczamy.
Szeroko, szeroko, Fabian, szeroko, szeroko, plecy, plecy!
Tak, chodź, chodź za nim, chodź Kacper, chodź.
Dominik jest.
Trzeba popracować na tym boku. Trzymaj, Max. Brawo! Jedź! Daj mu!
Wyjdź, wyjdź, Damian, wyjdź, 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 Damian, wyjdź, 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 Paweł, wyjdź, Paweł!
Druga strona. Gaz, Kuba, gaz, Kuba, mały!
Paweł, wyjdź!
I do linii, z którego do linii, z którego do linii. Za boku lewa noga, lewa noga, jeszcze raz.
Graj, Adi! Druga piła. Druga piła.
Blokuj, blokuj, blokuj! Dominik, ręce, ręce, ręce!
Aj! Nie chcieli już jechać, nie chcieli już jechać.
Ręce! Tak, ręce trzymaj!
Cofać.
Dobrze, trzymaj, spokojnie, spokojnie, daj!
Trzymaj. Szeroko.
Tak jest, do końca.
Jeszcze.
Blokuj, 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 Damian, blokuj!
Lewa.
Blokuj!
Jeszcze.
Oskar, te przyjęcie lepiej. I graj, graj piłą, tak jest!
Jest bok, jest Kacper.
Tak, i teraz pierwsza, pierwsza, boi do plecy!
Ekstra kapi.
Tak.
Jedź Max, jedź Max, pole karne.
Do końca, do końca, do końca, Paweł, przerwij go, Paweł!
I dograj. Okej.
Ja cię...
Brawo Maksio! Tak,
Uwaga teraz, teraz,
Uważaj, Dominika moż.
spokojnie, spokojnie.
teraz graj mu! Ale dokładniej!
Nasza jest, zobacz. Środek jest Max Walaszek.
Wyprzedź!
Brawo Maksiu! Jeszcze raz. Tak, pograjmy, jest wielkie Wojko. Prostopadła, super.
Bomba.
Daniel, trzeba pomóc, Daniel!
Pomóż, pomóż, mu, pomóż!
Trzeba pomóc! Tak jest, Paweł, super! Wyjdź, Damian, jeszcze wyjdź, Damian, wyjdź jeszcze, tak jest, przed niego. Do linii, do linii, do linii, do linii, do linii. Tak, brawo, brawo, i Fabiana, super, brawo.
Jeszcze. Brawo. Czas masz, czas masz, Bartosz, pierwsza.
Idziesz, Fabian!
I wał. Ekstra, trzymaj. Nikt cię nie atakuje. Spokojnie, popatrz, gdzie masz kolegów.
Trzymaj, trzymaj swojego, trzymaj swojego, nie, nie, zostaw go, zostaw go, trzymaj swojego.
A, dobry pomysł, dobry pomysł, tylko do Michała. Brawo, Kiełek!
Tak jest, Wojtek, pociągnij, pociągnij. Lepszy! Podejdź, podejdź, Bartek!
Zobaczcie, piłę stracił, ale odzyskał. O to chodzi. Brawo, Adrian. Gaz, gaz, Kuba! To jest tak gorące, oni to robią wszystko.
Uderz! Dobrze, dobrze.
No.
Gramy, gramy, jeszcze Oskar, gramy. Dorzuć to, dorzuć.
No one podstawowo. To co ja przyjdę do składu, to się strzelców to tam się to ktoś tam rzuca się.
I dograj. Dziewiątka, dziewiątka. Brawo, Damian.
Daj. Patrz, dobra, nic się nie stało, Kasper.
To chodź.
Nie schodź, Kuba jeszcze.
Pewnie, pewnie, musisz być pewny tego, co robisz. Widzisz, Bartuś? No strzel to, strzel to, ale się... No, to, to jest nic, to jest nic.
Wiecie, że zrobił to. Dobra. Tak o.
Środek Filip Bartek gra. Tak. I wypuść Filipa, wypuść go! Wypuść go, piękna piła!
Spalony!
Ajej. Tak jest, pięknie.
Dużo. Sześć.
O, tak.
Dominik, wyjdź wyżej.
Za mocno, ale...
Michał, wracamy, ty grasz w pomocy razem z Maxem. Bez sensu. Daj mu!
Dominik, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Do boku, Michał, bardziej do boku.
Czas, czas. Graj, graj. Oj, ale ją teraz zakręciło.
Ładnie, Brawo, Seba! Gadzik, Gadzik jest w tym miejscu. Dziubnik!
Do niego, do niego, podejdź, podejdź do niego! Podejdź!
Tak, brawo!
I Wojtek gra, Wojtek gra, tak, Wojtek gra! A Oskar, no komu?
Graj szeroko! Sebastian do piły!
No, puść go!
Brawo, Barto!
To by tutaj Fabian trochę twardziej, nie?
Szukaj grania.
Grał. Kurde, tak mięciutko, tak mięciutko, boi się kontaktu.
Brawo!
Do przodu, jeszcze do przodu.
W środku zobacz, jest dwóch.
Oskar, do przodu, Oskar, do przodu.
Zobacz, prostopadłą
Pociągnij, Fabian, pociągnij! I teraz!
Brawo, Bart. Czas masz.
Tak jest, brawo Damian, brawo!
Jeszcze! Kacper, chodź szeroko. Brawo. Daj mu prostopadłą.
Damian, wyjdź, wyjdź, Damian, wyjdź do przodu, wyjdź!
A, musi przejść już. Offside. Nie.
Brawo, Barto! Adi, dawaj do...
Dobrze, dobrze!
Piła, piła.
Brawo, Max!
Ekstra. Dograj. Jeszcze.
Podejdź, podejdź, Oskar!
Łap, Dominik.
Ach, jejku, jejku.
Mocna piła na Adriana.
I wpadnie.
I głowa, głowa, Daniel! No możesz, możesz, Dominik, ręce, ręce, spokojnie, spokojnie, tak.
Kozioł. Gaz, Adi. Szeroko do Jaca. Jest Michał. Strzelaj.
Wyjdź, Daniel, wyjdź, Daniel, wyjdź, Daniel, wyjdź!
Dobre. Jeszcze można było wejść, Kapi, w pole karne.
Moja była...
Tak jest, Dominik.
Wtedy pole do manewru tutaj.
Dawaj!
Przesuń. Teraz przesuń Sebastian do obrońcy. Chodź. Tak, tak. Dobra.
Nasza, nasza piła. Ja idę się zamienić z Karolem.
Pierwsza, Bart. Brawo. Nie ma zabawy.
Co, nie umiesz założyć, Kaczor?
O.
Gaz.
Nie!
Nie!
Brawo, misiu!
Nie kładź się, Daniel, nie kładź mi się!
Max, weź piłkę. Nie, Karol, uwaga na dobitkę.
Blokuj, blokuj, blokuj!
Mocniej! Mocniej, bo... Adrian.
Miałem przebić.
Daj mu! Ekstra i gaz! Szmitu zamykamy!
Ja sekuruję, ja sekuruję teraz Daniela, Oskar, asekuruj go!
Szmitu, zamykamy! Daj w pole karne. Uderz!
Daniel, Daniel, podejdź do niego, Daniel, podejdź, podejdź!
Ty sobie nie wziąłeś na dzisiejszy mecz? No to jak chcesz wejść do bramki?
Brawo! Gaz, gaz! Brawo, Seba! Chwilę odpocząć jeszcze, jeszcze będzie. Karol, idziesz? Kopnął, bo się przeskoczyło.
Daj, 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 ja ci
Jeszcze. Spróbuj nabić. Ale to strata jest, Karol! Szukaj rzutu rożnego.
Ale ich zrobił, ale go zrobił.
Pierwsza, Kamil. Szeroko, Kacper. Czas masz.
Misio!
Proszę pana, ja
Adi!
Aj, po co, Kamil, po co? Kuba mocniej. Dominik, żyjemy. Jest Domino. Bartek przesuwamy do środka. Jest Jerzu. Jerzu, mocna piła. Nie, nie, już podeszedł, nie graj. Szukaj środka, jest Poręba i Schmidt. Czas. Pokaż się mu. Tak. Najpierw tu do boku. Próbuj, Adi.
Misio!
Jeszcze raz, rzuć za obrońców. I jedź w pole karne. A, dobry pomysł, Michał.
Weź tego zawodnika, nie dowój tam mało!
Bardzo dobry. Chodź, Kasper, wróć. Przed obrońcą, żeby...
Powiesz.
Dobre. Bartek do tyłu trochę. Głowa. Ekstra. Lepiej to widać, nie? Czeka na jakieś kozły, niemiłosierne figury akrobatyczne, zarabania pierwsze. Je, brawo, Kasper, powalczysz z nim, powalczysz. Trzymaj. Ej, kopanina się zrobiła.
Głowa, głowa, głowa!
Po linii, po linii. Po linii.
Oskar, chodź do tego zawodnika, chodź do tego zawodnika bliżej.
Nie bój się, masz placu.
Daniel, Daniel, chodź tu, Daniel!
Czas. Środek.
Uważaj!
Środek, podpowiada ci trener.
Chodź, chodź.
Jest Schmidt w środku.
Uważaj, masz! Zrób to, zrób to,
Ale cofnij się, cofnij się, cofnij się.
Tak jest.
Kamil, czy ty słyszysz? Pięknie! Brawo, Adrian.
Na własnym boisku cztery zero to jest, kurczę.
Maksiu, stoisz i patrzysz.
Co on tam sam zrobi?
Kamil, Kamil, jak teraz stracimy bramę, to niech gwarantuje za siebie.
Do trzech. Podaj to.
Ja mogę iść na prawo? Nie, nie.
Karol, Karol! Tu gramy, a ty linii bocznej tam pilnujesz! Daj mu, daj mu w tempo! Ekstra, gaz! A Michał! Czemu nie idziesz? Czemu się poddajemy? Super piła!
Tak.
Karol, prostopadła! Faulujesz tylko noga.
Jest Wojtek jeszcze raz, jest Wojtek!
Piła. Brawo, Michał! Super Kamil!
Po ziemi elegancko.
No. Gaz, gaz! Druga strona!
Czekałem, kiedy będzie gwizdek.
Goni, tak! Goni Jerza tam do przodu. Jedź Max, jedź Max po linii. Środek. Maksiu, co piła jest strata.
Ręka, ręka.
Komu? Nisko na nogach, nisko! Ma litość, Bartek ma litość. Albo chłop leży, albo piłkę tam.
Ale on, on
Tak jak stopa jest. Tomek to samo jest. Źle jest w środku, źle jest Bartek, tak! Przesuń Bartosz. Ekstra korna z Kamil.
Ja tutaj tylko zrobiłem to i to.
Tomasz!
Paweł!
Teraz zobaczę pokażę.
To trzeba, trzeba wychodzić. To, to cały czas mówię, że, że wychodzić na przedpolu trzeba cały czas na linii grać, a nie siedzieć na, na linii bramkowej, nie? To tu bardzo dużo takich piłek, oni prostopadli, więc to bramkarz tutaj, jak gra na przedpolu, no to wszystkie te piłki wybiera.
Czemu nie krzyknie ktoś plecy? Gaz! Kuba!
Albo większość.
Kuba! Dopiero wszedłeś!
To był ewidentnie prezent. Paweł prezent. Dominik zrobił pięć kroków do przodu, to jest...
Brawo, Tomek!
Oskar, pierwsza piła! Aj.
Kozioł, jedzie się dwa.
Gonisz go, gonisz, Paweł, atakuj go!
Długi. Ale go.
Przedzać go!
Pierwsza.
Tak jest, tak jest. Chodź, Bartosz, jeszcze. Dobrze.
Jeszcze gaz za piłą.
Jest, Fabio, Fabio środek!
Trzymaj i daj prostopadłą. Gaz, Kasper.
Dominik!
Gaz, gaz. Karny, jedź.
Blokuj! Blokuj!
Paweł to wybił? Tak, w treningu.
Bardzo dobra piła.
No, co?
Patryk, sam. Jeszcze. Kuba, spacerujesz?
Czemu o tym, tym powiedzieć, bo pieron wie, jak on tu jest, to nie.
Ręce!
Kuba, Kuba.
Bramka czy bramka?
Kuba, ja bym zdążył ściągnąć obydwa buty.
Bramki, bramki.
Bramka.
Zaś!
Trzymaj, czas masz. Szeroko, Max.
Przejdzie, przejdzie, przejdzie!
Brawo, Tomek! Ekstra! Na tym to polega właśnie. Po co podnosimy? Gaz, Kuba! Straciłeś gaz! Druga strona!
Oskar, plecy!
Oni już nic nie boją się. Tak! Kornas, na lewą obronę!
Bartek, nie spal, Bartek, nie spal!
Co?
Proszę.
Uderz!
Do piłki.
No!
Brawo, Patryk!
Uderz!
A. Dobra.